Zdalne otwieranie drzwi. Aby otworzyć drzwi na odległość za pomocą aplikacji SOREX SmartLock, konieczne jest połączenie bramki SmartLock B T Wi-Fi G dwa z domową siecią Wi-Fi. W tym celu należy podłączyć bramkę do zasilania, gdy dioda na module zacznie mrugać naprzemiennie na pomarańczowo-niebiesko. Wchodzimy do aplikacji SOREX SmartLock i z bocznego menu wybieramy bramki Wi-Fi. Następnie klikamy w ikonę plus w prawym górnym rogu i z listy zaznaczamy G dwa Wi-Fi. Dalej klikamy przycisk kolejny. W następnym widoku zobaczymy naszą bramkę. Wybieramy ją i uzupełniamy hasło dostępu do sieci Wi-Fi oraz nadajemy nazwę. Po poprawnym dodaniu bramki pojawi się komunikat. Teraz cofamy się do głównego ekranu aplikacji i wchodzimy w ikonę ustawienia, gdzie musimy aktywować opcję Odblokuj zdalnie. Na głównym ekranie przy kłódce pojawi się mała ikonka informująca o aktywnej opcji zdalnego otwierania drzwi. Za jej pomocą możemy otworzyć drzwi na odległość, wystarczy w nią kliknąć i potwierdzić swój wybór. Zamek po kilku sekundach odblokuje się, a my zobaczymy komunikat w aplikacji.